Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku będę grała w grę na Robloxie, czyli druga seria. Będziemy grać w taką grę, no nie do końca widzicie, ale za chwilę będziecie wszyściutko widzieć. Co 20 sekund będzie pojawiała nam się jakaś kara, więc zobaczymy, jak sobie z tym poradzimy, bo ja się już boję. Dobra widzowie, jestem. Losowe przerażenie. Jaki kotek? Ja muszę podgłośnić. Upsik, z wami się stał wypadek. Sorry widzowie, sorki, sorki. Ale jest dobra, no. Wstrząs kamery. O panie. Dobra. Jakby co, to ja jestem bardzo słaba w parkury, więc mnie nie wyzywajcie, że jestem słaba w parkury, bo jestem słaba. Mini. Oj, nie zauważyłam lasera. Ścięła mi dobrze. Dalej. Jo. Moje ciało jest takie małe. Za 3 sekundy będzie coś innego. Co to będzie? I mgła. Da się przeżyć. Ups. Aha. Zginęłam. No widzicie. Nie jestem taka dobra w parkour. Dobra. Etap 6 osiągnięty. Szósty osiągnięty chyba. Dobra, już skutki. O, wyłączenie prądu. No to tu się nic nie dzieje, tylko po prostu jest ciemno jak noc. To w ogóle jest noc, a nie wyłączenie prądu, bo wszędzie są gwiazdy. No i to... Oho! Za pierwszym razem, no i się nie udało. Czyli może niebieski. Spróbujmy niebieski. Czerwony i niebieski. Ja kurde przegram. Odwrócone kontrolki. O nie. Jak idę do przodu, to do tyłu mi idzie. Muszę do tyłu iść, żeby iść do przodu. Wiem, może trochę mnie nie rozumiecie, ale to jest strasznie... Dobra, i teraz znowu mi się odwróciło, ale to jest strasznie trudne. Włosy bekonowe Roblox. <laughs> Jaka mina! Dobra, przechodzimy. No i świetnie. Boli. Aha. Dobra. Tak, damy.
To łatwe. I siu. Co teraz będzie włosy? Dobra, o, ja sobie prosto przechodzę. Niewidzialność! Jestem niewidzialna! Uuu, nie widzę nic. No i właśnie. Nie widzę nic. Ej, trochę jest błąd, bo jak zginę... Pójdziemy na czerwony i niebieski. Ej, dobrze. Bo jak zginę, to wtedy mi robi to i później znikam. Dobra. Ała. Skokliwe nogi. No, wyżej skaczę. Dobrze. Czyli nic się nie zmienia. Tak. Oj. No i świetnie. Mówiłam, że nie jestem dobra w parkury. Jeszcze z takimi nogami. Szybciej, żeby... No i dopadnie mi. I co będzie? Losowe zwierzę. Na serio? Run. Du, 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 du. Jeszcze to mi. Kaczka. Gęś mamy, gęś. Podgłośnimy dla was. Kończy się, juhu, już nie mam. O, uriu, uriu. Wybuch po zatrzymaniu. No właśnie. Kurde, będzie ciężko. Jeszcze o nie. No jeszcze tu coś jest, a ja nie mogę przerwać. No właśnie, dlatego nie mogę przerwać. Dobra. Patrz. Dobra, jest już tyle. No i świetnie. Niewyraźne widzenie. Ojeju. Jakie... Już mnie pieką oczy od tego. Jeju. Szybciej, jeszcze 10 sekund. No i świetnie. Nawet się skakać tu nie da. Bo wpadnę do dziury. A ja sobie poskaczę. <laughs> Kibel! Toaleta. W ogóle kibel się chyba nie zmieści do tej dziury i ja nie spadnę, ale pewnie się zmieści. What? Dlaczego to się zmieściło? To nie. Nie widziałam lasera. Aha. Dobra. Jeden. Tyle. Juhu. Jeju. Co to będzie? Zaklęcie żyrafy. No, jestem jak żyrafa, ale żyrafy nie umiem przecież skakać. To dlaczego ja mam skakanie? Nie wiadomo. No i świetnie. Jestem taka chuda, że mogę sobie przez te szczelinki nawet małe mogę wpaść. Aha, niewidzialny ruch. A tam. Przestań się ruszać. Ej, zaliczyło mi to, jak zginęłam. No i teraz nie mogę tak Nie. No nie, no tak się nie da grać.
Koszmar. Dobra. Śliskie stopy. Na serio? No, ja nie klikam, a to mi klika. Rozpędzanko. Teraz tu. Ja. Kurna mać. O. Zaliczyło mi. I co? Losowe zwierzę. Piesek! No to lajtowe. Bo to tylko zwierzę. No, żeby nie... Dobra. Dawajcie kolejne. No i świetnie. No nie, ja nie umiem. Mówiłam wam co. O, fajne. To nie jest kara, tylko nagroda, grawitacja księżycowa. No i świetnie, kule. No kurde. Tyle? Tak. 30. 30. No nie, no znowu to, co nienawidzę. Jeszcze spadłam. Najgorsze. Nie no, ja nigdy tego nie przejdę. Łopanie! Muszę coś widzieć, no i ała. Proszę, już tyle. Tak! Wstrząs kamery. No na pewno to nie jest gorsze od tej ciemności. No, ale nie jest też fajne. Najlepsze, co z tego może być, to albo to zwierzę, w sumie nie to, bo to mi zajmuje całą kamerę prawie. Pół. Dlaczego ktoś tam pizzę woła pizzę i jeszcze eine, eine. Nie rozumiem, o co im chodzi. No jej. O, dziękuję. Malutka, ja wszystko wpadnę, ja wszystko. I właśnie to jest błąd, patrzcie. Jak zginę, to widzicie, jestem duża i później mała. To jest błąd troszkę, ale już tam nie będziemy tak przesadzać. Opsa, opsa, opsa. Na serio? Oj, znowu błąd. Przepraszam, widzowie, za tą kamerę dzisiaj, no ale no nie umiem jej ustawić w ogóle. Zobaczyłam na kamerę i nie widać mnie. Myślałam, że już mnie nie widzicie, a to dlatego, że jestem niewidzialna i tego parkuru nigdy nie przejdę.
Wybuch po zatrzymaniu. Dopiero teraz. Ja muszę najpierw przeczytać, a później ruszyć się, bo nie wiadomo, co będzie. Zatrzymałam się, ale jakoś mi to nie... Widzicie? Zatrzymałam się i mi nie wybuchło. Lajtówskie to. Dobra, już mogę się zatrzymać, jak widzicie. No to to lajtowe. What? Takie powykrzywiane tu. Takie ma być. Niu, niu. O nie, no wiedziałam. Losowe zamrożenie. Świetnie, świetnie. Ktoś tam śpiewa. Tylko mi nogi zamroziło, to ja bym mogła się roztopić. Ale dobra. No i świetnie, przecież skaczę. No nie, to mnie tak denerwuje. Ale tylko dwa było w kilka sekund, chyba w 20, no w 20. Skokliwe nogi. Coś tam mu brat robi z kuzynem, ja nie wiem co, ale oni tam tak tuptają. No właśnie przez te skokliwe nogi nie da się przejść parkouru. Jakby to mi liczyło, ile zginęłam, to ja by tu na pewno już miałam ze stówę. Na serio. Mgła. Mgła jest lajtówska. Lajtówska, ale muszę przejść jak najwięcej. Burgerki! Na McDonaldzie skaczę burgerkowym. Cheese. Jaka fajna muzyczka. Cheese, cheese, cheese. I później to. Jeju, zamazanie od razu. Jeju, jak pieką mnie oczy przez to. Jaka muza! To mi samo podgłośniło. Ej, nie fair. Niewyraźne. Straszne. No nie, wiedziałam. Śliskie stopy. Patrzcie. Siu. O kurde. Tam. Siu, siu. Przynajmniej teraz się da biegać. Wow, w Robloxie się da biegać. Wow. Kto by nie wiedział. No nie, nie. Nie mogę z tym. O, to akurat jest lightowe, bo to tylko skin, a skin mi nic nie zmienia. Włosy bekonowe mi dają nieszczęście. I to w ogóle nie jest bekon, po pierwsze. A jak włosy bekonowe, to jest tylko o włosach, a nie o całym ciele. Więc trochę oszustwo, oszustwo. No ale niech im będzie. No i dlaczego? No nie. Zaklęcie żyrafy. W sumie nie takie złe. O, jest.
Jak się tu wspina, jak ja mam długie ręce i nogi. Tyle! Juhu! Juhu, widzowie, już przeszłam. Więc tak. Bierzemy sobie chmurę. Czwóreczka i lecimy. Jak to się w ogóle? Ju, do góry! W kosmos! Jeszcze coś założyłam, jakąś maskę. A z wami, widzowie, się żegnam. Pa, subskrybujcie kanał. Właśnie zobaczyłam, że jest taka część, że jest taka sama gra, tylko że są dwa utrudnienia. W 20 sekund mamy dwa utrudnienia, czyli na przykład zamrożenie i niewidzialność. Mam dwa utrudnienia, więc sobie za chwilę sprawdzimy. Więc to będzie w kolejnym odcinku. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. I jeśli już zagram i wrzucę tamten film z dwoma utrudnieniami, to piszcie w komentarzach, jakie mam kolejne gry zagrać w Robloxa. Ja wybiorę tą najlepszą. Pa! Dalej latam. Pa! Subskrybujcie kanał!